Wieś Żółkiewka położona jest trzy kilometry od Strzegomia. Pierwsze wzmianki o niej pojawiły się w tysiąc trzysta osiemnastym roku, gdy została odnotowana w dokumencie Dipranda Schindlera. Zabytkiem Żółkiewki jest dziewiętnastowieczny wiatrak położony na miejscowym wzgórzu, dzięki czemu widać go z każdej strony.
W przepięknym parku prywatnym, który należy do pana Kiszkiela, znajdują się liczne pomniki e, przyrody. Te pomniki są pieczołowicie zabezpieczone i zadbane. We wsi jest sześćdziesiąt osiem budynków, a mieszkańców jest około trzysta osiemdziesiąt. E, Wieś jest młoda, mamy dużo dzieci i młodzieży. E, Kiedyś kultywowano tradycje rolnicze. Obecnie większość mieszkańców pracuje w mieście. E, Życie kulturalne odbywa się w świetlicy wiejskiej, e, gdzie organizowane są liczne imprezy okolicznościowe, na przykład Dzień Dziecka, Mikołajki. Cała działalność e, kulturalna skierowana jest do dzieci i młodzieży.
drugiego lipca dwa tysiące jedenastego roku na boisku sportowym w Żółkiewce odbył się turniej wsi. Burmistrz Strzegomia, obecny na festynie, nie krył zadowolenia z faktu zorganizowania tego typu imprezy.
Nie było dawno imprez w Żółkiewce. Po zmianie Rady Sołeckiej początkiem tego roku wieś ta zdecydowanie ożyła w aktywności społecznej. Jestem pełen uznania dla wszystkich mieszkańców wsi, przede wszystkim dlatego, że część świetlicy wiejskiej w, w uchwale swojego zebrania postanowili przeznaczyć na prywatne przedszkole. Będzie to pierwsze prywatne przedszkole w naszej gminie. My z strony samorządu też pomożemy w przygotowaniu pomieszczeń, tak by no, ta iskierka zaświeciła, jeśli chodzi o placówki niepubliczne przedszkolne.
Ale to nie koniec pozytywnych działań mieszkańców Żółkiewki.
Wyremontowali kapliczkę, która już wiele lat wymagała tego, a dzisiaj spotykamy się na tym festynie. Także cieszę się bardzo, że ludzie chcą tu coś działać. Pierwszym takim wielkim wydarzeniem też była prezentacja na jarmarku wielkanocnym przed świętami Wielkiej Nocy. Zaprezentowali przepiękne stoisko łącznie z kucykami, kozami i tak dalej. Także no, no cieszę się bardzo, że wieś ożyła i że jeszcze wciąga innych do działania.
Burmistrz zapewniał, że na gości będzie czekało wiele atrakcji, a zabawa w Żółkiewce na długo wszystkim zapadnie w pamięci.
Pracownicy Strzegomskiego Centrum Kultury przygotowali cały scenariusz wszystkich konkurencji, które będą się odbywać w, w ramach turnieju, a na koniec zabawa, taka wiejska, typowa zabawa, na którą też przyjadę z małżonką.
Wśród dzieci największym zainteresowaniem cieszyły się dmuchana zjeżdżalnia oraz kąpiel w gumowych, kolorowych piłkach. Następnym punktem, który odwiedzali najmłodsi, było stoisko z zabawkami. Nie zapomniano również o tych nieco starszych uczestnikach imprezy. Dla nich organizatorzy przygotowali ciekawe konkurencje oraz dobrze zaopatrzone stoiska gastronomiczne. Dla niektórych festyn był okazją do pokazania tego, co jest ich pasją. Pani Agnieszka specjalizuje się w wyrobie różnego rodzaju produktów z koziego mleka.
Mamy teraz sześć kóz dojnych, no i oczywiście capa i kilka sztuk przychówku.
Według pani Agnieszki kozie mleko jest wyjątkowe.
Jest znacznie zdrowszy od mleka krowiego, ma wszystkie niezbędne aminokwasy dla człowieka. Składem przypomina mleko kobiece.
Zapytaliśmy o proces powstawania sera.
Po pierwsze trzeba pozyskać mleko, więc trzeba kozę wydoić.
Następnie mleko się pasteryzuje, podgrzewa do temperatury sześćdziesiąt siedemdziesiąt stopni Celsjusza, schładza się to mleko. Potem znowu trzeba je podgrzać, dodać kultury bakterii, dodać podpuszczkę i po powstaniu skrzepu, skrzep się kroi, odciska. Później ser musi dojrzeć swoje. W zależności od, te, od gatunku sera różny proces dojrzewania jest.
Mąż pani Agnieszki podkreślił, że oprócz przyjemności, którą jest wyrób produktów, gospodarstwo rolne to przede wszystkim obowiązki.
Obowiązki są takie, że trzeba nakarmić, yy, siano dać, owiec, pszenicę i trzeba wyprowadzać na wybiegi.
Kolejne prezentowane na festynie stanowisko należało do pana Stanisława, miejscowego pszczelarza.
Miodem się zajmuję piętnaście, można powiedzieć, lat. Jest miód lipa w tej chwili, bardzo dobrze dała w tym roku. Jest miód y, akacjowy, też dobrze dał, i rzepakowy.
A już niebawem będziemy mogli spróbować miodu z gryki. Jak się dowiedzieliśmy, praca pszczelarza nie należy do łatwych.
Praca pszczelarzy bardzo ciężka. Trzeba pilnować od kwietnia już do, do późnej jesieni, trzeba pracować od rana do wieczora.
Maria Czyczerska specjalizuje się w domowych wypiekach. Na sobotnim festynie zaprezentowała chleb pieczony według własnej receptury.
Koło gospodyń Żółkiewki często występowało w różnych konkurencjach. Występowaliśmy dwanaście wiosek w wypieku ciast. Zajęliśmy pierwsze miejsce z tortem w kształcie herbu miasta Strzegom.
Pieczeniu domowego chleba towarzyszy niepowtarzalna atmosfera. Pani Maria zdradziła nam przepis.
Potrzebne jest e, drożdży, pół kostki, litr wody, kilo mąki. Szklankę płatków owsianych, pół szklanki słonecznika, pół szklanki e, ziaren e, z dyni. No i drożdże z wodą rozrabiamy, do tego dodajemy płaską łyżkę soli i płaską łyżkę cukru. Rozrabiamy to, następnie dodajemy kilo mąki pszennej. Zamieszamy i wtedy dodajemy te dodatki, jeszcze zamieszamy i wylewamy na brytwankę keksową, posmarowaną, posypaną mąką i z wierzchu posypujemy płatkami. Pieczymy godzinę czasu w temperaturze dwieście stopni i chlebek zawsze się udaje.
Na festynie spotkaliśmy byłą dyrektorkę nieistniejącej już szkoły w Żółkiewce.
Nie było dzieci, więc szkołę zlikwidowano. Pozostał piękny plac, budynek, który w tej chwili niszczeje. Ale młodzi Mądrzy, wykształceni ludzie jakoś organizują to życie. O, dzisiejszy ten właśnie mm, festyn świadczy o tym, że po prostu ci młodzi ludzie integrują środowisko, zapraszają starszych.
Pani Helena Stelmach to najstarsza mieszkanka Żółkiewki, która pomimo swojego sędziwego wieku przybyła na festyn. Zapytana, jak się bawi, odpowiada.
Doskonale, podoba mi się wszystko. Ja bardzo lubię takie rozrywki. Ja mam dziewięćdziesiąt cztery lata, ale ja lubię chodzić po takich spacerach. <laughs> I bardzo, bardzo mi się podoba.
Jedną z konkurencji turnieju wsi było dojenie kóz. Udało nam się porozmawiać z uczestnikami tuż przed rozpoczęciem konkurencji. Zapytaliśmy, jak czują się przed dojeniem.
Tak luzik, nie? Na razie, no zobaczymy później. Ale to poważnie dojenie?
Będzie pan doił kozę? Czy miał pan już e, wprawę? Ma pan wprawę?
Jeśli chodzi o sutki, to jakieś inne mam takie te, ale spróbujemy.
A jak pan czuje się przed dojeniem kozy?
Wspaniale.
Czy miał pan kiedyś e, okazję doić?
Nie, nie miałem. To będzie pierwszy raz. Myślę, że będzie sukces.
Dojenie było atrakcją nie tylko dla samych mężczyzn, ale również dla zgromadzonych wokół gości.
Udało się, wygrał pan?
No tak jak zapowiadałem, y, czułem się pewnie i zwyciężyłem. No tak niby nieoficjalnie pani powiedziała, że było tyle samo, ale na początku stwierdziła, że jednak ja byłem lepszy. No i myślę, że tak było naprawdę.
Zapytaliśmy uczestników, jak bawią się na festynie.
Jest bardzo fajnie. Zaczyna się coś dziać na wsi, bardzo ładnie. Podoba się.
A które z atrakcji cieszą najbardziej?
No mi się wydaje, że te, te dojenie tych kóz przez tych panów dobrze im idzie, nie ma co.
Czy oczekuje pani podobnych imprez w przyszłości w Żółkiewce?
No na pewno, na pewno by się przydały. Dlaczego nie?
Pierwszy raz tu jestem na tym festynie. Skończyłem pracę w ogrodzie i przyjechałem tu na festyn zobaczyć.
To pierwszy tego typu festyn w Żółkiewce?
Tak, ja na pierwszym jestem.
A czy wcześniej były takie podejmowane działania?
W tamtym roku były, ale ja nie byłam.
A proszę powiedzieć, czy częściej pani będzie przybywać na takie festyny?
No raczej tak.
A dla pani która z atrakcji wydaje się najciekawszą?
Na przykład koniki, o, jazda koniem, nie bryczką.
Teraz się będziecie bawić, będziecie na festynach?
Będziemy.
Jak pan się bawi?
No nieźle, właśnie dobrze jest.
Które z atrakcji najciekawsze?
No ja wiem, te kozy to mi się podobały.
Jak się bawisz na festynie w Żółkiewce?
Bardzo fajnie, podoba mi się ta zabawa.
Które z atrakcji wydają ci się najciekawsze?
Konkursy.
Do której godziny zamierzasz spędzić tu czas?
Do końca.
Jesteś z Żółkiewki, tak? Czy wcześniej takie festyny miały tu miejsce?
Nie, raczej nie.
Powiedz, przyszłaś sama, z rodziną?
Z rodziną tu moja mama stoi właśnie z babcią i z ciocią.
Powiedzcie, jak się bawicie, jak przebiega impreza i które z atrakcji są najciekawsze.
Mm, jest bardzo fajnie i tylko trochę pogoda jest taka lipna, wieje, jest trochę chłodno, ale tak jest fajnie. Dzieci mają co robić i w ogóle, ale najfajniejsze były te dojenie koz, najśmieszniejsze takie jakby było, nie?
Najlepszy był dzisiaj kabaret, który Ola z Adamem przedstawiali. No i dzieci generalnie się fajnie bawią.
Najlepsze jest to, że jestem z narzeczonym tutaj, on tutaj mieszka, a ja przyjechałam ze Świdnicy. Myślę, że wszystko jest fantastyczne. I orkiestra super. No naprawdę, catering jest wyśmienity. Naprawdę wszystko mi się podoba.
A do kiedy zamierzacie spędzić tu czas?
Myślę, że do końca. Jest naprawdę fajnie.
Na festynie pojawili się funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji w Świdnicy, by zaprezentować swój najnowszy pojazd oraz przeprowadzić kilka edukacyjnych konkursów.
Przyjechaliśmy najnowszym nabytkiem Wydziału Ruchu Drogowego, radiowozem marki Alfa Romeo. Chcieliśmy zaprezentować ten nasz najnowocześniejszy sprzęt tutaj mieszkańcom okolic. Zrobiliśmy malutki konkurs, przywieźliśmy dla dzieci odblaski, jakieś małe pamiątki, no i porozmawialiśmy sobie króciutko o bezpieczeństwie mieszkańców.
Kolejnymi atrakcjami festynu był pokaz Ochotniczej Straży Pożarnej, która zmagała się z pożarem. Wszyscy zainteresowani mogli przejechać się bryczką. Ponadto rozstrzygnięto konkurs na najlepsze domowe ciasto, którego potem można było spróbować. Gospodarze przypilnowali, by na festynie pojawiły się zwierzęta, a wszystkim gościom czas umilał zespół oraz występy miejscowych artystów i artystek.
W przyszłym roku będziemy my organizatorami tego turnieju, czyli wieś Żelazów, urokliwa wieś znajdująca się w gminie Strzegom. U podgórza Góry Żelazowskiej mamy swoją górę, mamy tor saneczkowy naturalny na niej. Wieś jest mała, ale bardzo aktywna.
Od dwóch lat jest y, tak zwany fundusz sołecki, z którego pieniążki można wykorzystać na, tak jak myśmy na przykład wykorzystali w tym roku na taki turniej, y, festyn wioskowy, na którym się ludzie integrują razem, wspólnie były konkursy, zabawy. Jest u nas taki zwyczaj, nie wiem, od około ośmiu lat, odbywa się co roku Sylwester na placu, puszczane są sztuczne ognie, pali się ognisko.
Tak więc za rok spotykamy się w Żelazowie.
U mojego szwagra stodoła opadła, krową się odcieliła, mucha ciele zjadła. Odcieliła mu się siódmego miesiąca, koza nogę wywinęła, pies złapał zająca.